Cześć, drodzy widzowie. Witamy na naszym kanale, gdzie dostarczamy najświeższe i najważniejsze informacje dla emerytów. W dzisiejszym filmie zagłębiamy się w temat nadchodzących zmian w systemie emerytalnym, które wejdą w życie już od 1 sierpnia 2025 roku. Przygotowaliśmy dla Was kompleksowy, szczegółowy i łatwy do zrozumienia przewodnik po nowych zasadach wypłat emerytur przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ZUS. Dowiecie się wszystkiego o nowych terminach przelewów, zaktualizowanych kwotach świadczeń, praktycznych wskazówkach, które ułatwią dostosowanie się do zmian oraz odpowiedziach na najczęściej zadawane pytania. Ten film to prawdziwe kompendium wiedzy dla każdego emeryta, więc usiądźcie wygodnie i oglądajcie do końca. Polubcie film, jeśli uznacie go za wartościowy, i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić żadnych ważnych aktualizacji. Kliknijcie w dzwoneczek, by otrzymywać powiadomienia o każdym nowym materiale, to najlepszy sposób, by być na bieżąco z tematami emerytalnymi i finansowymi. Co dokładnie zmienia się dla emerytów od 1 sierpnia 2025 roku? ZUS wprowadza nowe regulacje, które wpłyną na życie każdego emeryta w Polsce. Zmiany te dotyczą zarówno harmonogramu wypłat, jak i wysokości świadczeń, a także procedur administracyjnych. W naszym filmie rozkładamy te nowości na czynniki pierwsze, aby każdy mógł w pełni zrozumieć, co się zmienia, jak to wpłynie na wasze finanse i jak najlepiej się do tego przygotować. Oto, co omawiamy w dzisiejszym materiale. Nowy harmonogram wypłat emerytur. Od 1 sierpnia 2025 roku ZUS zmienia terminy wypłacania świadczeń emerytalnych. W filmie szczegółowo wyjaśniamy, jakie dni będą dniami wypłat? Przedstawiamy nowy harmonogram przelewów na konta bankowe oraz dni, w których środki będą dostępne w placówkach pocztowych. Jak sprawdzić swój termin wypłaty? Pokazujemy, gdzie znaleźć indywidualny numer świadczenia i jak na jego podstawie ustalić dokładną datę przelewu. Co zrobić w przypadku opóźnień? Dajemy praktyczne wskazówki, jak reagować, jeśli pieniądze nie dotrą na czas, oraz jak skontaktować się z ZUS w razie problemów. Planowanie budżetu domowego, podpowiadamy, jak dostosować swoje wydatki do nowego harmonogramu, aby uniknąć finansowych niespodzianek. Przygotowaliśmy również przykłady, które pokazują, jak zmiany w terminach mogą wpłynąć na różne grupy emerytów, od tych, którzy otrzymują świadczenia na konto, po osoby korzystające z usług pocztowych. Co sądzicie o nowym harmonogramie wypłat? Czy nowe terminy będą dla Was wygodne, czy może wolicie dotychczasowy system? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzu poniżej, Wasze opinie są dla nas bardzo ważne. Polubcie film, jeśli dostarczył Wam przydatnych informacji, i zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi aktualizacjami. Zaktualizowane kwoty świadczeń emerytalnych. Zmiany od 1 sierpnia 2025 roku obejmują również wysokości wypłacanych emerytur. W naszym filmie szczegółowo omawiamy wszystkie aspekty nowych kwot.
Minimalna emerytura. Jakie będą najniższe świadczenia i kto może na nie liczyć? Wyjaśniamy, jakie warunki trzeba spełnić, aby otrzymać minimalną emeryturę. Maksymalna emerytura. Jakie są górne granice świadczeń dla osób z wysokimi zarobkami w okresie aktywności zawodowej? Dodatki do emerytur. Omawiamy, kto może liczyć na dodatkowe świadczenia, takie jak dodatek pielęgnacyjny, dodatek dla osób z orzeczeniem o niepełnosprawności czy inne formy wsparcia. Waloryzacja emerytur. Wyjaśniamy, jak nowe zasady wpłyną na coroczne podwyżki świadczeń i czego można się spodziewać w kolejnych latach. Indywidualne obliczenia. Pokazujemy, jak samodzielnie oszacować wysokość swojej emerytury po zmianach oraz jakie czynniki, np. staż pracy, składki ZUS, mają na to wpływ. W filmie znajdziecie również praktyczne przykłady, które pokazują, jak nowe kwoty mogą wpłynąć na różne grupy emerytów, od tych z minimalnymi świadczeniami po osoby z wyższymi emeryturami. Dajemy też wskazówki, jak upewnić się, że ZUS prawidłowo naliczył wasze świadczenie i co zrobić, jeśli zauważycie błędy. Jak oceniacie nowe kwoty emerytur? Czy zmiany w wysokościach świadczeń będą dla Was korzystne? Napiszcie w komentarzu, co myślicie. I podzielcie się swoimi doświadczeniami. Dajcie lajka, jeśli film był dla Was pomocny, i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Praktyczne wskazówki dla emerytów. Zmiany w systemie emerytalnym mogą wydawać się skomplikowane, dlatego przygotowaliśmy zestaw praktycznych porad, które ułatwią Wam dostosowanie się do nowych zasad. Oto, co omawiamy w tej sekcji. Jak zweryfikować swoje dane w ZUS? Pokazujemy, jak zalogować się na platformę eZUS, sprawdzić status swojego świadczenia i upewnić się, że wszystkie dane, np. numer konta bankowego, są aktualne. Gdzie szukać wiarygodnych informacji? Wskazujemy oficjalne źródła, takie jak strona internetowa ZUS, Biuletyn Informacji Publicznej czy punkty doradcze w oddziałach ZUS. Jak uniknąć najczęstszych błędów? Omawiamy typowe problemy, takie jak nieaktualne dane osobowe czy błędnie wypełnione wnioski, i radzimy, jak ich uniknąć. Kontakt z ZUS. Wyjaśniamy, jak skontaktować się z infolinią ZUS, doradcą emerytalnym lub lokalnym oddziałem, aby uzyskać odpowiedzi na indywidualne pytania. Planowanie finansowe. Dajemy szczegółowe porady, jak dostosować budżet domowy do nowych terminów wypłat i zmienionych kwot, aby zachować stabilność finansową. W filmie znajdziesz także historie przykładowych emerytów, które pokazują, jak różne osoby radzą sobie z podobnymi zmianami. Omawiamy, jak zmiany mogą wpłynąć na inne aspekty życia, takie jak podatki, ulgi emerytalne czy możliwość dorabiania do emerytury bez utraty świadczeń. Podzielcie się swoimi pomysłami. Jak planujecie przygotować się do nowych zasad ZUS? Czy macie własne strategie zarządzania finansami? Napiszcie w komentarzu, wasze doświadczenia mogą inspirować innych. Polubcie film, jeśli dostarczył wam wartościowych wskazówek, i zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi poradami. Dlaczego warto znać te zmiany?
Nowe regulacje ZUS dotyczą każdego emeryta, niezależnie od tego, czy dopiero zaczynacie otrzymywać świadczenia, czy jesteście na emeryturze od wielu lat. Zrozumienie tych zasad pozwoli Wam lepiej zarządzać finansami. Nowy harmonogram i kwoty świadczeń mogą wymagać dostosowania budżetu domowego. Uniknąć nieporozumień. Znajomość procedur ZUS pomoże Wam uniknąć błędów, które mogą opóźnić wypłaty. Skorzystać z dostępnych możliwości. Wyjaśniamy, jak sprawdzić, czy przysługują Wam dodatkowe świadczenia lub ulgi. W filmie omawiamy również, jak zmiany mogą wpłynąć na inne świadczenia, takie jak renty, dodatki pielęgnacyjne czy wsparcie dla osób z niepełnosprawnościami. Przygotowaliśmy przykłady, które pokazują, jak różne grupy emerytów mogą odczuć nowe regulacje. Jeśli macie pytania dotyczące swojej indywidualnej sytuacji, napiszcie je w komentarzu, nasz zespół postara się odpowiedzieć w kolejnych materiałach lub bezpośrednio pod waszym komentarzem. Subskrybujcie nasz kanał i kliknijcie w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapicie żadnych kluczowych informacji o emeryturach, finansach osobistych, zmianach w prawie czy praktycznych poradach dla seniorów. Jak przygotować się do nowych zasad od 1 sierpnia 2025 roku? Aby ułatwić Wam przejście na nowe zasady, przygotowaliśmy szczegółowy plan działania, który możecie wdrożyć już dziś. Sprawdzenie danych w ZUS, instrukcja krok po kroku, jak zalogować się na platformę eZUS, zweryfikować swoje dane i upewnić się, że numer konta bankowego jest poprawny. Kontakt z ZUS. Podajemy numery telefonów infolinii, adresy oddziałów ZUS oraz godziny pracy doradców emerytalnych. Wyjaśniamy, jak przygotować się do rozmowy, aby szybko uzyskać odpowiedzi na swoje pytania. Ochrona przed oszustami. W dobie zmian w ZUS mogą pojawić się fałszywe wiadomości lub telefony. Pokazujemy, jak rozpoznać oszustwa i gdzie szukać wiarygodnych informacji. Planowanie budżetu. Dajemy praktyczne wskazówki, jak przeorganizować wydatki, aby dostosować się do nowych terminów wypłat i zmienionych kwot świadczeń. Korzystanie z ulg i dodatków. Omawiamy, jak sprawdzić, czy przysługują Wam dodatkowe świadczenia i jak złożyć wniosek o ich przyznanie. W filmie znajdziesz też praktyczne scenariusze, które pokazują, jak różne grupy emerytów mogą przygotować się do zmian. Na przykład omawiamy sytuację osoby, która dopiero przechodzi na emeryturę, oraz emeryta z wieloletnim stażem, który otrzymuje dodatkowe świadczenia. Co sądzicie o tych wskazówkach? Czy macie własne sposoby na przygotowanie się do zmian w ZUS? Podzielcie się swoimi doświadczeniami w komentarzu, wasze historie mogą pomóc innym widzom. Polubcie film, jeśli dostarczył Wam praktycznych porad, i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Najczęściej zadawane pytania, FAQ. W filmie odpowiadamy na pytania, które najczęściej pojawiają się wśród emerytów w związku z nowymi regulacjami. Czy zmiany dotyczą wszystkich emerytów? Wyjaśniamy, kto dokładnie odczuje nowe zasady i w jakim zakresie. Co zrobić, jeśli wypłata się opóźni? Dajemy instrukcję, jak zgłosić problem i jak szybko uzyskać pomoc od ZUS. Czy nowe zasady wpłyną na inne świadczenia?
Omawiamy, jak zmiany mogą dotyczyć rent, dodatków pielęgnacyjnych czy świadczeń dla osób z niepełnosprawnościami. Jak sprawdzić, czy moja emerytura została prawidłowo naliczona? Pokazujemy, jak zweryfikować obliczenia ZUS i gdzie zgłosić błędy. Gdzie szukać pomocy w razie wątpliwości? Podajemy kontakty do ZUS, w tym numery telefonów, adresy e-mail i linki do platform online. Jeśli macie dodatkowe pytania, które nie znalazły odpowiedzi w filmie, napiszcie je w komentarzu, postaramy się odpowiedzieć w kolejnych materiałach lub bezpośrednio pod waszym komentarzem. Nie przegapcie naszego filmu, w którym wyjaśniamy wszystko, co musicie wiedzieć o zmianach dla emerytów od 1 sierpnia 2025 roku. Przygotowaliśmy dla Was kompleksowy przewodnik po nowych terminach wypłat, zaktualizowanych kwotach świadczeń, praktycznych wskazówkach i odpowiedziach na najczęściej zadawane pytania. To obowiązkowy materiał dla każdego, kto chce być dobrze przygotowany na nowe zasady ZUS i zarządzać swoimi finansami z większą pewnością. Polubcie film, jeśli dostarczył Wam wartościowych informacji, i zasubskrybujcie nasz kanał, aby być na bieżąco z najnowszymi aktualizacjami dotyczącymi emerytur, finansów osobistych i innych ważnych tematów dla seniorów. Kliknijcie w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o każdym nowym filmie, to gwarancja, że nie przegapicie żadnej ważnej wiadomości. Dziękujemy, że jesteście z nami i zapraszamy do oglądania kolejnych materiałów na naszym kanale. Do zobaczenia w następnym filmie.